Wow, Sinato. Sinato.
Powiedz, gdzie ja jestem, powiedz, co tu robię. Nie mam już szans, zaraz chyba ci to powiem. Powiedz mi, co robić, powiedz, kim ja jestem. Czemu mamy takie powiązanie z tym miejscem? Powiedz, gdzie ja jestem, powiedz, co tu robię. Nie mam już szans, zaraz chyba ci to powiem. Powiedz mi, co robić, powiedz, kim ja jestem. Czemu mamy takie powiązanie z tym miejscem? Czemu ciągle mam tak wielkie marzenia? Czemu ciągle chcę więcej i więcej? Nigdy mi nie mówisz, czemu chce mi się tak żyć. Powiedz mi tylko jedno, czego ode mnie chcesz? Czemu się ciągle stawiasz? Komu chcesz uprzykrzyć życie? Proszę, powiedz mi to wszystko, nie mam już na nic litości. Dowiem się całej tej prawdy. Miałem sporo strasznych zmartwień, ile moich błędów porobiło blizny. Nigdy nie opiszą tego cyfry. Proszę, powiedz, proszę, powiedz, powiedz mi, powiedz mi, powiedz mi to wszystko. Powiedz, gdzie ja jestem, powiedz, co tu robię. Nie mam już szans, zaraz chyba ci to powiem. Powiedz mi, co robić, powiedz, kim ja jestem. Czemu mamy takie powiązanie z tym miejscem? Powiedz, gdzie ja jestem, powiedz, co tu robię. Nie mam już szans, zaraz chyba ci to powiem. Powiedz mi, co robić, powiedz, kim ja jestem. Czemu mamy takie powiązanie z tym miejscem? Czemu nie chcesz nic mówić? Kończy nam się czas, nie żartuj sobie ze mnie, mów mi wszystko, co czujesz, nie odchodź teraz ode mnie, powiedz mi, co planujesz. Teraz o to walczę, bo nie chcę ci zginąć. Powiedz mi, gdzie jesteś teraz, nie uciekaj, proszę od nas, nie rośniemy, lecz prujemy. Nie zostało wiele osób, muszę wziąć łyczek oddechu, nie wytrzymam dłużej tego, proszę, powiedz, proszę, powiedz, powiedz mi, powiedz mi, powiedz mi to wszystko. Powiedz, gdzie ja jestem, powiedz, co tu robię, nie mam już szans, zaraz chyba ci to powiem. Powiedz mi, co robić, powiedz, kim ja jestem. Czemu mamy takie powiązanie z tym miejscem? Powiedz, gdzie ja jestem, powiedz, co tu robię. Nie mam już szans, zaraz chyba ci to powiem. Powiedz mi, co robić, powiedz, kim ja jestem. Czemu mamy takie powiązanie z tym miejscem? Nigdy nie mówili mi, czemu to się dzieje. Nigdy nie mówili mi, kim ja jestem. Mieli mi za głupka, ani słowa, ani wdechu. Dziś przechytrzyłem, nie brakuje mi już tchu. Zawsze i wszędzie nie widuję już problemów. Nie mam sytuacji, kiedy brak mi zdrowia znów. Mogę żyć normalnie, tylko cieszyć się i skakać. Zero strasznych kłamstw, trucizny i lęków.